Gwiazdy zakwitną i bratki.
Bo cię nagram, no, bo to.
Ja zawsze siedziałem. 25.
Tak? Na głowę? No dobrze.
Znaczy 25 nie, odsiedziałem 5 lat temu.
No, wariat.
Kurwa, grałem.
Co grałeś? Co grałeś?
Śpiewałem.
A, zaśpiewaj.
Gitareczka.
Gitareczka.
Ale nie mów tak, bo to nie grypsujesz i chuje.
Ja drypsuję.
Więźniowi w szpitalu na zgniłym posłaniu nieznany młodzieniec umiera. Chce powstać nie może, z oczu się leją. O matko, jak syn twój umiera. Przy jego posłaniu siostrzyczka więzienna młodemu więźniowi tłumaczy: ty wrócisz do ojca, ty wrócisz do matki, niech gwiazdy zakwitną i bratki. O 6:00 nad ranem wynieśli go z celi i skuli go w ciemnej mogile. Więźniowie jak stali, tak wszyscy płakali, że młodszy kolega umiera. Więźniowie jak